Chcę pankejki. A właśnie takie jak na rysunku. Spokojnie, zaraz się zrobi. Już się biorę do roboty. Wchodzę w to. Gdzie jest moja ulubiona chochla? Tak jest, nabiorę ciasta i wyleję na patelnię. No i pierwszy pancake gotowy. Czyż to nie wspaniałe, dziewczynki? Hej, rączko, przynieś mi tę buteleczkę. Świetnie. W sam raz. Dodam barwnika do ciasta i porządnie wymieszam. Świetny kolor. Teraz wylewam na patelnię i mój popisowy pancake gotowy. Proszę. No nie, czarny to przesada. Wezmę weselsze kolory. Okej, wypełniam zgodnie z konturem. Co? Skończyło się ciasto? O nie. Oblałam się ciastem. Ups, no zdarza się. Chyba już wszystko wyczyściłam. Zostało mi trochę na ręce, ale nie szkodzi. Pyszności. W porządku, będę dalej malować mojego pancake'a. Już jest gotowy. Co wy na to?
I've got it!
Oj, prawie przegapiłam swoje. Dobrze, teraz dodam troszkę syropu klonowego. Proszę bardzo, Poli lubi słodkie. Mój ostatni pancake jest gotowy. Teraz pora na dekorację. Ten krwisto-czerwony syrop będzie idealny. I kilka pająków. Dziewczyny uwielbiają pająki, prawda? No więc Poli, jesteś gotowa na degustację naszych dań? Rety, co to jest? A, pająki! Paskudne, lepiej się ich pozbyć. Okej, spróbuję pancake'ów Wednesday. Są naprawdę dobre. Okej, co mamy dalej? Placuszki babci. Takie dobre i słodkie. Uwielbiam je. Ojej, to jednorożec. Szybko chodź tu. Ale odjazdowy. To jest pyszne. Tak bardzo kocham jednorożce. Candy, wygrałaś. Hurra, jestem the best. A teraz zróbcie mi frytki. Dobrze.
Okay.
Okej. Trzeba obrać ziemniaki. Co do jasnej ciasnej? Co robi Candy? Wszystko gra, to tylko lifehack. Ziemniaki obrane w kilka sekund. Przepraszam za obierki, to było niechcący. A teraz moja krajalnica do frytek. Idealne kawałeczki. Tylko spójrzcie. Wrzucam je do miski i dodaję barwnik. Mieszam. I voila!
Kolorowe fryteczki gotowe. Teraz potrzebuję dużo oleju i wrzucam na patelnię pierwszą porcję. Kilka minut i moje frytki są gotowe. Wyjmuję je i powtarzam z innymi kolorami. Super! Babciu, nie śpi, pobudka. Zdrzemnęłam się. Co ja miałam robić? A, miałam smażyć frytki.
Nice.
No, to jest to. Co za zapach.
Amen.
Wyłożę je na talerz. Niech keczup będzie pośrodku. Jeszcze tylko sól. Frytki są gotowe. Przekładam je na pergamin, a teraz mój specjalny spray. Popryskam nim wszystkie frytki. Co? Zapchał się? Ojej. Wednesday, jesteś cała czarna. Prawie dostałam zawału. Dobrze, wracając do frytek. Muszą być tak czarne, jak to tylko możliwe. Przełożę je do miski i dodam trochę keczupu. O tak, to mój styl. Zobaczymy, co teraz powiesz, Polly.
P.U.
Okej, od czego by tu zacząć? Wygląda interesująco. Spróbuję. To jest pyszne. Mogłabym żywić się samymi frytkami. Takie dobre, że zjadłam wszystko. Teraz ta porcja. Najpierw zamoczę je w keczupie. Babciu, to jest pyszne. Uwielbiam fryteczki. Zjem je wszyściutkie. Niam, niam, niam. Nie mogę się opanować. Dziękuję, kochaniutka. A teraz te kolorowe. Spróbujmy. Wyśmienite. Candy to jest niewiarygodnie pyszne. Znowu wygrałam. Zaraz pęknę. A teraz mam ochotę na burgera. Będzie się działo. Okej. Masz to jak w banku, siostrzyczko. No to zaczynajcie. Ogień na maksimum. Musimy przyrumienić bułeczki. Idealnie. Czas zrobić kotleta. Wrzucam farsz na patelnię i formuję. Doskonale. Ser na wierzchu i można już przełożyć na bułeczkę. Przykrywam jeszcze jedną bułką i mój burger jest gotowy. O co chodzi z tymi nudnymi bułkami? Skończyłam z nimi. Wolę pączki. Nie potrzebuję też patelni. Przetnę pączka po prostu na pół. Właśnie w ten sposób, z użyciem noża. A teraz włożę do środka troszkę czekolady. Muszę spróbować tych płynnych cukierków. Na pewno są pyszne. No nieźle. Dodam je do mojego burgera. Super. Teraz pianki.
No i oczywiście żelki. Polewam to wszystko syropem truskawkowym i przykrywam drugą połową pączka. No pięknie, a co tam u Wednesday? Dobrze, wytnę nożem wzór z sera. To będą zęby. Położę jeden plaster na bułce. Potem kotlet. Ogórek kiszony, a potem drugi kawałek sera. Przykrywam bułką i robię dwa wgłębienia. Nalewam w nie musztardy. Wygląda dobrze. Czego jeszcze potrzebuję? Wiem. Oczu. Rączko, przynieś mi je. Właśnie te. Super. Są idealne. Teraz położę je na wierzchu i mój potworny burger jest gotowy. To przerażające. Poli, pora na przekąskę. No proszę, ale super. Zacznę od tego. Miam, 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 miam. To jest naprawdę dobre. Wiem. A teraz ten. No troszkę za suchy. Nie przepadam za takimi. Zapomniałam o sosie. Wow, a co to jest? Chcę spróbować. To jest obłędnie pyszne, jest słodki. Hurra, wiedziałam, że ci się spodoba. Kogo mam wybrać? Potwór jest najfajniejszy. Wednesday wygrywa. Co tam jest? Ej, mogę zacząć? Świetnie. To moje ulubione skittlesy. Jak one pachną. To po prostu niesamowite. A ty co tam masz, Candy? No, no. Co? Surowa ryba? Jest obrzydliwa i okropnie cuchnie. Suzy, nie każ mi tego jeść. Tu nawet czekolada nie pomoże. W porządku, spróbuję. Świetnie. Teraz to śmierdząca ryba w czekoladzie. Co za ohyda. Nie zjem tego. To przesada. Wolę to wyrzucić. Fu, jak mam się teraz pozbyć tego smaku? Oj, przepraszam, Suzy. Dlaczego jesteś taka okrutna? Czy naprawdę muszę to zrobić? W porządku, wolę zjeść wszystko za jednym razem. Zjadłam, ale wciąż czuję ten okropny smak. Fu. Pospiesz się, Suzy, zanim zwymiotuję. A może by tak oblać je wszystkie czekoladą? Mam pomysł. Wrzucę wszystkie cukierki do miski. A teraz wezmę trochę na łopatkę.
Super. Czas zanurzyć je w czekoladzie. O tak. To jest to.
Nice.
Mniam, mniam. Spróbuję. To niewiarygodnie dobre. Świetne połączenie. Kurczę, to wygląda smakowicie. Nie sądzę, żeby zauważyła brak cukierka. Ej, daj spokój, żałujesz mi? Czekaj! Wszystko rozsypałyśmy. Cukierki są teraz w fontannie. O tak, i wszystkie są moje. To jest pyszne. Dzięki za pomoc. Możesz mi zazdrościć. Hehe.
Aw, forget it.
No co, mam zacząć? W porządku. Co? Kaktus? Jak mam go zjeść? A ty co masz?
Come on.
A ja mam żelkowe oczy. Ale super. Jakie pyszne. Uwielbiam je. Co myślisz? Racja, trzeba je zanurzyć w czekoladzie. Teraz są w polewie. To naprawdę sprawia, że smakują jeszcze lepiej. Co za uczta. Co ja mam z tym zrobić? Z tym kaktusem? No dobra. Chyba wiem. Auć! To takie kłujące. Palec mnie teraz boli. Dobra, zanurzę go w czekoladzie. O tak, niech się cały nią pokryje. No, teraz jest gładki. Wygląda całkiem nieźle. Spróbuję. Może będzie smaczny. No to jest naprawdę dobre. A już się martwiłam. Chwileczkę. O nie, mam igły na całym języku. Ja pierwsza. O, to jabłko. Super. A ja co mam? Kurczaka z KFC? Ale to w ogóle nie pasuje do czekolady. Też chcę jabłko. Dobra, próbuj już. Z chęcią. Samo jabłko to za mało. Dobrze, że mam posypki.
Nice.
Nabijam jabłko na patyczek i maczam w czekoladzie. Świetnie. Teraz muszę dodać posypkę.
Tę, i tę, i tę, i wszystkie. To jest takie piękne. Czas spróbować. No to jest obłędnie pyszne. Ale super. Co za uczta. A ty z czego się śmiejesz? Co? Jestem troszkę brudna? Ale nie pozwolę się temu zmarnować.
What?
Przy okazji chyba kurczak ci wystygł.
Okay.
Ech, w porządku. Zanurzę go w czekoladzie. Nie wydaje się taki zły, prawda? No to próbuję. No, jest nawet troszkę smaczny. O nie. Co? To naprawdę ostry kurczak. Ja płonę. Szybko, muszę napić się z fontanny. Dzięki, Candy. Uff, lepiej mi.
Yahoo!
Teraz ja. Kukurydza? Ciekawe. Czy ona będzie pasować do czekolady? Sprawdźmy, co ja mam. Guma? Super! Ej, zacznę pierwsza, co? Dzięki.
Amen.
Otwieram opakowanie. I teraz muszę wypełnić je całe czekoladą. Odlot. Teraz je zamknę i dobrze wstrząsnę. Wow, mam czekoladową gumę. Spróbuję. Ciekawe, jak smakuje. To jest świetne. Przeżuję ją całą. Okej, nadchodzi czekoladowy balon. O taki! Ojej, pękł. Pyszności.
Oh, man!
Wow, to musi być naprawdę dobre.
Come on!
Co? A, racja, mam kukurydzę. Dobra, zanurzmy ją w czekoladzie. Wygląda dobrze. Zaraz sprawdzimy, jak smakuje.
Okay.
No, poniżej przeciętnej.
Oh, man!
Mam pomysł. Postawię nad nią klosz. Gdzieś tu miałam palnik. Podgrzejmy to naprawdę porządnie. Okej, prawie gotowe. Sprawdźmy, co mi wyszło. O tak, czekoladowy popcorn. Co za zapach. To jest super pyszne. No to ja rozumiem. Paluszki lizać. No co, ja pierwsza?
Co? Przecież to popyt.
Awesome!
A ja mam popyt z galaretki. Ekstra! Ojej, on wcale nie działa. No jak to? Ojej, przesadziłam. Teraz jest tu dziura. No cóż, przynajmniej ładnie pachnie.
Cool. Awesome!
Spróbuję. Jaki dobry.
Amen.
A co tam z twoim popytem? Zaraz go spróbuję.
Okay.
Ojej, jest zrobiony z gumy. No i jak ja mam to zjeść? No dalej, ugryź się. Aj, prosto w nos. To boli.
Oh, man!
Ej, nie nabijaj się ze mnie. No dobra, trzeba zanurzyć go w czekoladzie. O tak, teraz będzie smakował jeszcze lepiej. Spróbuję. Jest taki ciągnący, ale podoba mi się to. Super! Ale fajnie się go żuje.
Hey!
Co chcesz, Candy? Chcesz kawałek? Nie ma mowy. Chciwuska. No i dobra. Ale ja mogę się pobawić moim popytem. Sekunda. Mam pomysł. Muszę tylko dodać do niego troszkę czekolady. No i teraz zaniosę go do lodówki. No to idę. Świetnie, czekolada zastygła. Muszę ją wyjąć. Tadam! Czekolada jest gotowa.
Nice.
Zanurzę ją jeszcze w fontannie. Nigdy nie można mieć za dużo czekolady. Wow, to jest naprawdę coś! To niewiarygodne czekoladowe szaleństwo. Nie da się zatrzymać. Co za uczta.
Hey!
Tak? Czego chcesz, Suzy?
Could you please?
Chcesz moją czekoladę? Nie ma mowy. Ty się nie podzieliłaś. Ech, nie da mi nawet kawałka. Chwileczkę. Jej popyt. Zrobię sobie zaraz taką samą czekoladę. Trzeba tylko przycisnąć te wszystkie bąbelki. Ej! Oddawaj to! Przecież go rozerwiesz! Oddaj! O kurcze! Zepsułyśmy go! Co ty zrobiłaś?
Oh, man!
Mój popyt! Ale wciąż mogę się nim bawić. Naprawdę można, super!
Okay.
To świetna zabawa! Podoba mi się.